Nikczemni przeszli przez internet jak burza, opanowując YouTube i Instagrama. Szkoda by było, gdyby świat o nich za szybko zapomniał. <laughs> Cześć wszystkim, z tej strony Nikodem z kanału Inżynier Przygody i zapraszam Was dzisiaj na ponadprzeciętny tag, inspirowany książką pani Schwab. Patrząc po wyświetleniach, bardzo przypadła Wam do gustu moja recenzja Vicious. Dajcie znać, czy ktoś jest już po jej lekturze. Tag zaś jest autorstwa bestsellerek, a do udziału w nim nominowała mnie Ewa. Zapraszam więc Was na kanał Kat Vloguje, aby poznać jej typy. Linki macie u góry i w opisie. Nikczemni, tak jak sam tytuł mówi, opowiadają o osobach, których motywacja nie jest zbyt nieskazitelna. Mimo to ciągnie nas do tych bohaterów, gdyż nie można powiedzieć, że są źli do szpiku kości, a ich charaktery w jakiś sposób do nas przemawiają, nie mówiąc już o niezwykłych umiejętnościach. No właśnie, ponadprzeciętni, ciekawe z nich stworzenia, ale w jakich innych książkach spotykamy tak nietypowych bohaterów? Nie wiem czemu pomyślałem o panie Jakubie Wędrowyczu. Z jednej strony jest to typowy alkoholik, awanturnik, jak powiedział pan Eugeniusz Dębski, filozof oscylujący w stronę Menela. A jednak w jego przygodach i perypetiach jest coś takiego, że z nikim Wędrowycz nie zostanie pomylony. Wszak kto widział, aby ceniony przez społeczność egzorcysta pędził bimber w stodole albo starał się na nowo wpędzić Lenina do grobu. W serii poświęconej jego przygodom Andrzej Pilipiuk wymyślił mu tyle niesamowitych antagonistów, że nasz bimbrownik nieraz mierzył się z osobnikami z nie z tego świata. Na dowód jego ponadprzeciętności może świadczyć fakt, że powstała kolekcjonerska gra karciana z jego udziałem, jak również specjalny konwent zwany Dniami Jakuba Wędrowycza, który w tym roku będzie miał miejsce w dniach od 19 do 21 lipca. Konwent oczywiście odbywa się w rodzinnej wsi Wędrowycza, czyli w Wojsławicach. Jeśli chcielibyście poznać dalsze losy tego czarownika, to odsyłam Was do mojego poprzedniego filmu, gdzie nagrodą w konkursie jest 8. część przygód Herosa w Gumofilcach. Części serii można czytać niezależnie od siebie. Jest ich jeszcze 3, 9 już za pasem. Dwójeczka. Eksperyment, czyli nietypowa fabuła, forma, gatunek. I tu również mam oczywisty typ. Seria Droga Szamana od pana Wasilija Machanienko. Korci mnie ostatnio, żeby nagrać recenzję drugiej części. Dajcie mi znać w ankiecie, czy macie na takową ochotę. Jest to taka powieść w formie rasowego MMO. Książki te opierają się o nietypowy gatunek litrpg, gdzie wszystkie czyny i dokonania głównego bohatera są nagradzane albo karane przez system gry.
Informacje te występują w formie komunikatów, które mówią, ile heros zdobył punktów doświadczenia, na jakim etapie rozwoju są jego umiejętności, czy jak postępuje zdobywanie osiągnięć. Obie części połknąłem błyskawicznie i rozbudziły one na nowo moją dawno uśpioną miłość do gier pokroju Warcrafta. Pytanie trzecie. Supermoc. Bohater obdarzony nietypową zdolnością. Tutaj mógłbym wymienić którąkolwiek z postaci napisaną przez Brandona Sandersona. Ewa pokusiła się o Stevena Leedsa z Legionu. Ja jeszcze tej książki nie czytałem, gdyż czekam na wydanie rozszerzone z dodatkowym opowiadaniem. Ale jeśli miałbym wskazać postać, która mnie najbardziej oczarowała, to jest nią Sazed z cyklu Ostatniego Imperium. Jeśli ktoś nie czytał tych książek, to radzę nadrobić zaległości, <laughs> ale niech będzie, wytłumaczę, o co chodzi. Sazed jest feruchemikiem, czyli osobą, która może magazynować pewne cechy fizyczne, aby w innej chwili intensywniej ich użyć. Na przykład przez tydzień będzie tak osłabiony, że nie będzie mógł nawet wstać z łóżka, aby któregoś dnia być super silnym, bardziej napakowanym niż Burneika. Dzieje się to dzięki specjalnym kawałkom metali zwanych metalmyślami, w których feruchemicy mogą magazynować dane umiejętności. Była to niesamowita supermoc, gdyż tylko rasa Terisian mogła być takimi mocarzami, a ich w czasach ostatniego imperatora za dużo nie zostało. W ogóle znajduję dzisiaj się u dziadków i ten przepiękny ogród, który możecie podziwiać w tle, jest efektem pracy dziadka i mojej babci. I właśnie dostałem od niej herbatę. Herbata ze Sri Lanki z miodem, cytryną i pomarańczą, specjalnie na bolące gardło. Na zdrowie. O! Teraz mnie wyraźnie słychać. <laughs> O, ja chyba dostałem większej chrypki. Jedziemy dalej. Pytanie numer 4. Antybohater. Antagonista o dobrych motywach. Pierwsza osoba, która przychodzi mi na myśl, to Thanos, ale spokojnie, dajcie mi chwilkę, coś wymyślę. No tak, w ostatnim Imperium był idealny kandydat, ale po pierwsze byłby to zbyt duży spoiler, a to po prostu trzeba przeczytać, a po drugie już tej pozycji użyłem. <laughs> Okej, po przejrzeniu swojego profilu na Lubimy Czytać znalazłem parę typów. Więc moim wyborem do tego pytania jest tytułowy Skaczący Jack z cyklu o Bartonie i Swinburnie. Jego motywy może nie były bardzo altruistyczne, jednak gdy już się pozna całą tą historię, to nie sposób odmówić tragizmu tej postaci. Swoją drogą jedna z moich ulubionych serii, o której robiłem nawet prezentację na maturę ustną z języka polskiego. Złożoność trylogii, szczerze wam powiem, zwala z nóg, a zakończenie zostawia nas oniemiałymi.
Świetna rozrywka opierająca się na postaciach historycznych z dość dramatycznym wydźwiękiem. No i piąteczka, wykreślanka, czyli książka, którą chcesz wymazać. Jak dobrze wiecie, zawsze udaje mi się tak dobierać lektury, że nie jestem nimi zawiedziony, wręcz przeciwnie. Jedyną moją porażką są Władcy Dinozaurów, ale dajmy pokój tej książce. Tu zaś naszła mnie ciekawa refleksja. Czy jeżeli wymazałbym z głowy fabułę i emocje, jakie towarzyszyły poznawaniu pierwszych książek mojego ulubionego polskiego autora, czy na nowo stałby się moim ulubionym? Mowa oczywiście o Jakubie Ćwieku i jego cyklu o Lokim, który czytałem lata temu. Wtedy byłem całkowicie zaskoczony treścią, stylem, jak i samym kłamcą i ekipą Skrzydlatych. Czy teraz po poznaniu zdecydowanie większej ilości książek, filmów, tekstów popkultury wywarłby na mnie takie samo wrażenie? Sprawi, że zakocham się w stylu Ćwieka ponownie? Wierzę w poziom tej historii i w ciemno zgodziłbym się wymazać o nich, jak i pozostałych książkach pisarza wspomnienie, aby móc znowu krzyknąć: znalazłem ulubionego polskiego autora. I to by było wszystko, moi drodzy. Jak widzicie, ponadprzeciętności trochę jeszcze zostało, a warto poznać więcej pięknych treści. Do tego tagu więc nominuję Alicję, jeszcze Laoszę, Kubę Rothana, miłośnika bimbrownika oraz Adama, który miał mi zadać pytania, a tego nie zrobił. Ale ja jednak nie będę taki, proszę Adamie, oto tag dla Ciebie. Jeszcze raz dziękuję Ewie za zlecenie mi tego zadania, świetnie się przy nim bawiłem, choć przy dwóch pytaniach miałem drobne problemy. A Wam przypominam o możliwości wygrania super książek z okazji osiągnięcia 500 plus subskrypcji na moim kanale. Link do filmu macie w opisie. A ja na dziś się z Wami żegnam. Do następnego razu.